Na YouTube znajdziesz mnóstwo filmów z Barcelony. To teraz popularny kierunek na szybki urlop. Tanie linie lotnicze, nie najgorsze ceny na miejscu, pięknie i słonecznie, a do tego na każdym kroku czeka jakaś atrakcja. Ale co wtedy, jeśli masz ograniczony czas i nie możesz się zdecydować, co wybrać? Przygotowałam dla Ciebie pięć rzeczy, które moim zdaniem powinieneś zobaczyć w Barcelonie. Cześć, witaj na kanale Agnieszka M P Vlog. Długo zastanawiałam się, co umieścić na liście top pięć w Barcelonie. Mógłby to być park Guell, uwielbiany i odwiedzany przez tłumy, albo Casa Batlló, która przyciąga wzrok za każdym razem, choćbyś przychodził koło niej dwadzieścia razy dziennie. Sporo osób umieściłoby na liście słynne ulice La Ramblas, od których ja uciekałam czym prędzej, albo stadion, którego nie zdążyłam zobaczyć. Wybrałam pięć rzeczy, choć lista mogłaby być znacznie dłuższa, bo na uwagę zasługuje również arena czy słynne okoliczne wzgórza, ale wolałam skupić się na tym, co naprawdę zrobiło na mnie największe wrażenie w Barcelonie. Zaczynamy! Miejsce piąte. Casa Mila. W pełni zaprojektowana i wykonana przez Gaudiego dla przedsiębiorcy Pere Mili i jego żony. Duży budynek o dziwnej formie, w którym na każdym kroku zobaczysz inspirację naturą, a im bardziej się przyglądasz, tym więcej widzisz i całość wydaje się jeszcze bardziej fascynująca. Ja miałam okazję zobaczyć wnętrze i wejść na dach budynku nocą, ale myślę, że w dzień, kiedy słońce dodatkowo podkręca kolory tego miejsca, może być tutaj wręcz bajkowo. Co ciekawe, w Casa Mila nadal ktoś mieszka. Kobieta, która wynajęła mieszkanie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, mieszka w nim do dziś i nawet płaci taki sam czynsz jak prawie siedemdziesiąt lat temu. Miejsce czwarte. Łuk Triumfalny. Łuk, który istnieje od tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, jest ozdobą Barcelony i pomimo tego, że przyciąga turystów, to jest jednym z najmniej zatłoczonych miejsc tego miasta. To tutaj będziecie mogli odpocząć, zobaczyć ulicznych artystów i przespacerować się szeroką alejką do jednego z najpiękniejszych parków Barcelony, Parku Cytadeli. Palmy, kwiaty i kolorowe papugi. Czego chcieć więcej? Miejsce trzecie. Jeśli już znudzą Ci się typowe miejsca z przewodników, to powinieneś zajrzeć na Encants, żeby zobaczyć największy w Barcelonie pchli targ. Tak, dobrze słyszysz. Pchli targ, na którym kupisz niemal wszystko, dobrze zjesz i zachwycisz się architekturą. To miejsce, w którym jeszcze spotkasz niewielu turystów, ale ludzi jest całkiem sporo, bo w każdym tygodniu zakupy robi tutaj około sto tysięcy osób. Dodatkowo będziesz mieć stąd idealny widok na Torre Agbar, jeden z najsłynniejszych barcelońskich wieżowców, który przypomina wielkiego czopka.
Miejsce drugie. Jak Barcelona, to i jedzenie. Hiszpańska kuchnia pełna jest pyszności, a w Barcelonie znajdziesz mnóstwo miejsc, gdzie zjesz naprawdę świetny tapas czy lokalne szynki i sery. Warto wybrać się na bazar La Boqueria, którego historia sięga aż tysiąc dwieście siedemnastego roku. Zjesz tutaj pyszne owoce morza, kupisz dobre soki robione na miejscu, czy zaopatrzysz się w świeże owoce i warzywa. Tylko uważaj, bo tutaj mogą Cię okraść, więc miej oczy dookoła głowy. Na dobre jedzenie i drinki warto wybrać się również do barów na Barri Gòtic, ale o tym dowiesz się więcej we vlogu. Barcelona ma tak dużo atrakcji, że trudno mi było wybrać taką, która zrobiła na mnie największe wrażenie. Ku mojemu zdziwieniu na szczycie podium ląduje Sagrada Familia, która, przyznam szczerze, myślałam, że mnie rozczaruje. Na pewno przereklamowane, mówiłam, kupując bilety trzy tygodnie przed wylotem do Barcelony. Wielki kościół i do tego jakiś dziwny. To w zasadzie się zgadza, bo to najdziwniejszy kościół, w jakim byłam, ale to, co mnie zaskoczyło najbardziej, to jego wnętrze. Na wielu filmach możesz zobaczyć kościół z zewnątrz, jednak mało osób pokazuje, jak pięknie prezentuje się w środku. Kolory, które najlepiej zobaczyć o zachodzie słońca, coś pięknego. Warto też wejść na wieżę, żeby przyjrzeć się, jak wyglądają prace na górze. W końcu budowa została rozpoczęta w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku i trwa do dziś. To tutaj pochowany jest Gaudi, który w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku zginął tragicznie, wpadając pod tramwaj. Budowa ma się zakończyć sto lat po jego śmierci w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. To by było na tyle, jeśli chodzi o top pięć atrakcji w Barcelonie. Chętnie poznam Twoje zdanie, więc napisz mi, jakie są Twoje ulubione atrakcje tego miasta. A jeśli film Ci się podobał, to zostaw kciuka w górę i nie zapomnij o subskrybowaniu mojego kanału. Cześć!